Cześć, witam się z wami serdecznie. Jak już widzieliście, wyruszamy na mały urlop. Jak wam kiedyś wspominałam, teraz na święta mieli nas odwiedzić moi teściowie i mieliśmy zarezerwowany ze względu na to domek letniskowy. No, wyszło jak wyszło, rodzice nie przyjechali, ale postanowiliśmy, że skorzystamy z tego i jedziemy sobie na 2 dni odpocząć za miasto, można tak powiedzieć, około 100 kilometrów. Więc mam nadzieję, że będzie tam jak ponagrywać i pokażę Wam, jak to tam wygląda. Żeby nie było żadnych wątpliwości, jedziemy tam tylko we dwoje, więc myślę, że tutaj nie ma żadnego <laughs> zagrożenia. Dojechaliśmy!
Ja wiem, że to jest dziwne, żeby narzekać na to, że jest gorąco w zaistniałej sytuacji, ale jest.
No generalnie dopiero w piątek będzie cieplej.
Ale cieplej znaczy jak?
No jak dzisiaj jest niby 6, to w piątek będzie 12.
Ło, no to prawie że lato. Tylko że jutro ma nie wiać. W sumie to nie grożą nam za bardzo liście w jacuzzi, nie? Tylko może trzeba było ustawić zimne powietrze, co? Woda jest tak hardkorowo gorąca, że nie da się w niej wysiedzieć. Musimy ją ostudzić. Co ty robisz? Południowcy! Myślę, że nie zostaniemy zrozumieni, wiesz? Gdzie mi te trawy niesie z tym śniegiem? Robimy polędwicę? Ten domek składa się z trzech sypialni. Tutaj są dwa łóżka. Tutaj nasza walizka. Tutaj jest takie duże łóżko, na górze jest jeszcze takie pojedyncze. I tak samo wygląda ta nasza sypialnia, ale mój mąż tam śpi, więc nie będziemy mu przeszkadzać. No i dodatkowo jest oczywiście salonik, telewizor, kuchnia. No i tam jest ten nasz pokój. A tutaj już widzieliście, jest wyjście na taras.
I stwierdzenie, że sika się pod prysznicem, nabiera nowego znaczenia. Tutaj się zawsze sika pod prysznicem. Każdy, kto tu kiedykolwiek był, nie wyprze się tego. Mam wam taki mały mój patent. My nie używamy lodu do drinków, tylko mrożę owoce i wrzucamy sobie je. Okulary przeciwsłoneczne na Islandii. Nie? Koniec śniegu! Błoto!
3,
Jak w Polsce mamy zakaz wchodzenia do lasów, tutaj na Islandii mamy Open Skógur, czyli otwarty las. I cały plan lasu. Co mówiłeś? Że co jest?
Grill jest chyba 6 albo 7.
A, czyli można grilla zrobić. A, <laughs> nawet mamy tych sponsorów, czyli stacja benzynowa. Tu sem jech. No to tutaj za bardzo nie mamy opcji, żeby pójść sobie na grilla.
Nie.
No gdzie? Takie atrakcje. To jakieś drzewko, które jest z Chin. Ale to niemożliwe, żeby tam była, wiesz, między drzewami jakaś tam miejscowa. Bardziej chyba w tą stronę.
No nie. No to chyba między drzewami, bo tutaj nie ma miejscówki takiej. Czyli można sobie zrobić grilla tak wewnątrz lasu na Islandii, które teoretycznie nie występują. To są ślady kunolisa. A to są ślady od śnieżarki. Ach. Dobra, wchodzimy w cywilizację. Tak, no mieliśmy zjeść kiełbaski na grillu. No niestety, moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. Powróciliśmy z naszego wypadu za miasto. To były tylko 2 dni, ale dawno tak się nie wyluzowałam i dawno tak nie odpoczęłam. Dawno się tak nie nacieszyłam <laughs> swoim mężem jak tam i to była taka minimalna namiastka naszego urlopu, który mieliśmy mieć.